Zapraszam Was do obejrzenia materiału, w którym opowiem o pięciu najskuteczniejszych przynętach na szczupaki. W grudniu zaprosiłem Was do wypełniania ankiety, w której mieliście wskazać swoje najskuteczniejsze przynęty na ryby drapieżne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Miejsce piąte. Woblery. Tylko około sześć procent z Was zdecydowało się, wype-, wypełniając ankietę, wskazać ten rodzaj przynęty jako swój ulubiony i najskuteczniejszy na szczupaki. Bardzo mało, a rozrzut między różnymi producentami, markami, modelami był tak duży, że wskazanie zwycięzcy w tej kategorii nie ma jakiegokolwiek sensu. Miejsce czwarte. Jerki. Niecałe dziesięć procent z Was sięga po ten typ przynęty, łowiąc szczupaki. Królują dwie firmy, Salmo i Westin. Te dwie firmy to połowa jerków, które używacie, łowiąc szczupaki. Miejsce drugie zajmuje Salmo Slider, a miejsce pierwsze, i tu uwaga, co trzeci wędkarz łowiący szczupaki na jerki sięga po tę oto przynętę. Westin Swim w rozmiarze dwanaście centymetrów. Miejsce trzecie z niewielką przewagą nad miejscem drugim zajmuje wahadłówka. Na najniższym stopniu podium znalazła się przynęta znana od pokoleń. Jeśli już wybieracie wahadłówki, to połowa z Was, połowa z Was, połowa osób łowiąca na wahadłówki szczupaki sięga po sprzęt, po przynęty firmy Polsping, a konkretnie po tę przynętę. Alga w rozmiarze trzy w kolorze srebrnym. Drugie miejsce zajęła obrotówka. To bardzo ciekawa kategoria, bo totalnie zdominowana przez jedną firmę. Ponad sześćdziesiąt procent z Was, łowiąc szczupaki, wybiera obrotówki firmy mepps. Najchętniej używanym rozmiarem jest taki właśnie, czyli numer trzy, ale regularnie sięgacie też po większe przynęty, cztery, a nawet pięć. Miejsce pierwsze wśród osób, które łowią na przynęty sztuczne szczupaki, to oczywiście gumy. E, Odpowiedzi było tak dużo, więc w ostatecznym rachunku, jeśli obejrzycie ten film do końca, to zobaczycie, jaka guma, w jakim, jakiej firmy, jaki model i nawet jaki kolor, yy, wygrał nasz tegoroczny ranking.
Trzy firmy totalnie zdominowały rynek szczupakowych gum, przynajmniej według naszej ankiety. Są to od końca Mikado, Westin i Savage Gear. Łącznie tych trzech producentów dostarcza gumy, które stanowią siedemdziesiąt siedem procent naszego szczupakowego rynku. Przy czym Mikado jest wyraźnie najmniej popularny wśród tych trzech producentów. Po produkty, którego producenta sięgacie najczęściej, no to oczywiście Savage Gear trzydzieści dziewięć procent wskazań, a drugi jest Westin dwadzieścia sześć procent. Zacznijmy od trzeciego miejsca. Mikado do finału wprowadziło dwie gumy. Jedna z nich to Fish Hunter, a druga, nieco bardziej popularna, i to jest zwycięzca w kategorii Mikado, Sicario. Obie gumy się bardzo różnią. Jedna jest spłaszczona, znana, mniejsze modele z powodzeniem używane na y, pstrągi na przykład, czy na okonie, a druga taka bardziej baryłkowata, Westin, który, przypomnę, zajął w naszym rankingu drugie miejsce, również w, wprowadził do y, rankingu dwie gumy. Druga, mniej popularna, to Ricky the Roach, tutaj w kolorze naturalnym takiej płotki, a najczęściej, najczęściej, absolutnie najczęściej używaną gumą Westina do połowu szczupaków jest według Was shad teez. Pierwsze miejsce w kategorii gum zajął Cannibal. Przewaga jest naprawdę imponująca. Niemal co trzeci wędkarz łowiący szczupaki używa właśnie tej przynęty. Dla porównania shad teez to tylko trzynaście procent. Odpowiedzi było tak dużo i były tak precyzyjne, że w przypadku kanibala możemy porozmawiać o kolorach. Trzy powtarzały się najczęściej. Trzecie miejsce. Policjant, niebieski grzbiet, perłowa, perłowy brzuszek i czerwony ogon. Miejsce drugie, Gold Ambulance, żółta guma z pomarańczowo takim czerwonym grzbietem i malowana w okonka. I absolutny wasz faworyt, mój zresztą też, jedna z moich ulubionych gum w ulubionym malowaniu na szczupaki, to Fire Tiger.
I ta właśnie guma Savage Gear Cannibal, tutaj dwanaście i pół centymetra, bardzo popularny rozmiar wśród Was, nie za duża guma jak na szczupaki, w kolorze Fire Tiger to najskuteczniejsza przynęta spinningowa na szczupaki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku według ankiety, którą sami wypełnialiście w grudniu. Małe uzupełnienie. Warto pamiętać, że no, przynęty nie łowią. Najważniejsza jest ich prezentacja. Na różnych łowiskach może być absolutnie inaczej. Na jednym najskuteczniejsza może być alga, na drugim kanibal, a na trzecim jerk. Pamiętajcie o tym, komentując wyniki tej sondy, a jeśli macie ochotę, podzielcie się jeszcze dodatkowo swoimi opiniami na ten temat. Mam jednak nadzieję, że ranking, który razem stworzyliśmy, będzie dla Was przydatny i te wszystkie przynęty trafią do Waszych pudełek na szczupaki. Tak się stanie w moim przypadku. Zapraszam Was już teraz, w maju, do obejrzenia w relacji z jednej, może dwóch wypraw, na których będę łowił szczupaki wyłącznie na przynęty polecane przez Was. Jeśli się Wam podobało, to zajrzyjcie na kanał za jakiś czas. W następnym odcinku porozmawiamy o najlepszych przynętach na okonie.